Cześć, dziś pokażę Wam makijaż jesienny z wykorzystaniem najnowszych paletek poczwórnych cieni. Także jeśli jesteście ciekawi, jak wykonam taki makijaż, to zapraszam do oglądania. Na początek aplikuję bazę pod cienie. Dzięki temu cienie będą się dłużej trzymać na powiece i będą jeszcze intensywniejsze. Jak zawsze zaczynam od zewnętrznego kącika oka i sięgam po paletkę w odcieniu Modern Romance i aplikuję matowy, bakłażanowy odcień. Dochodzę nim mniej więcej do 2/3 długości powieki i rozcieram granice. Pozostaję przy tym samym pędzlu i aplikuję teraz odcień szarawo-brązowy. Aplikuję go w załamanie i powyżej załamania powieki. Sięgam po kolejną paletę w odcieniu Tempered Beauty i aplikuję ten matowy, żółty cień w wewnętrznej części oka. Nakładam go również na dolną powiekę. Jeszcze na środek powieki, aby te oba cienie ze sobą ładnie połączyć, aplikuję taki różowo-fioletowy, matowy odcień. Kredką w odcieniu Cosmic Brown obrysowuję linię wodną oka. Zaczynając od zewnętrznej części powieki dolnej, nakładam ponownie ten bakłażanowy cień i zacieram tę brązową kredkę. Tutaj tym cieniem dojeżdżam mniej więcej do 1/3 długości powieki. Łączę tutaj w zewnętrznym kąciku z górną powieką. I na środek powieki dolnej nakładam jeszcze taki brązowy, delikatnie brokatowy cień. Rzęsy podkreślam maskarą Big and False Lash.
Oczy skończone, teraz przechodzę do konturowania twarzy i użyję zestawu do konturowania w odcieniu Rose Couture. Najpierw nakładam ten brąz, podkreślam obszar pod kością policzkową. I teraz na policzki róż tym samym pędzlem. Zastanawiam się, który odcień szminki teraz wybrać. Kredki właściwie do tego makijażu. I te dwa mnie kuszą, więc chyba postawię ten fiolet, który będzie pasował mi do makijażu oka. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie równie dobrze użyć jakiegoś jaśniejszego, delikatnego, neutralnego odcienia szminki. Tak wygląda już skończony makijaż. Jest typowo jesienny, przybrudzony, taki dosyć ciemny, z mocnymi ustami. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, ponieważ wtedy dostaniecie powiadomienia o najnowszych naszych filmach. Także to tyle, do zobaczenia następnym razem. Cześć!